Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Ostatnio mówiliśmy o kryzysie męskości w XXI wieku szczególnie. Teraz będziemy analizować współczesną kobietę. Na co dzień daje się zauważyć, że kobiety starają się prowadzić bardziej męski tryb życia. Często zabierają się za różne zadania, które niekoniecznie powinny same wykonywać. Po prostu nie wszystko będą w stanie jakby zrobić. Pewnych funkcji po prostu nie jesteśmy w stanie wypełnić na równi z mężczyznami. Myślę, że powodem takich zachowań właśnie tego przejmowania męskiego stylu życia przez kobiety jest krzyczący przekaz współczesnej kultury, która wprost daje do zrozumienia, a wręcz nakazuje, że kobieta musi być twarda i niezależna, totalnie niezależna. Świetne w tych przekazach są teraz szczególnie młode aktorki i celebrytki. Już nazwiska pominę. Obecnie pęd kobiet do bycia bardziej męskimi też uwidacznia się poprzez filmy. Zauważcie, że coraz częściej pojawia się m.in. bandytyzm w wykonaniu dziewczyn, właśnie w wykonaniu kobiet. Coraz częściej też możemy oglądać walczące, bijące się kobiety. Też powiem Wam z własnego doświadczenia, jak przeprowadzam wywiady, m.in. z aktorkami. I często pytam o wymarzoną rolę, one często odpowiadają tak: chciałabym zagrać taką twardą, niezależną babkę. Teraz faktycznie promuje się model takiego babodziada, jak to świetnie nazwał pan Jacek Pulikowski, taką wyrachowaną, niewzruszoną kobietę i najlepiej jeszcze po treningach kulturystycznych. Ona boi się uznać jakąkolwiek swoją słabość czy chwiejność psychiczną, nawet tą, która wynika po prostu ze zmiennej gospodarki hormonalnej. Boi się przyznać, że potrzebuje mężczyzny. I stanowi to ogromny problem związany m.in. z odbieraniem mężczyznom możliwości do rozwoju swojej odpowiedzialności, do wykazania się nierzadko, ponieważ właśnie dziewczyny nie chcą się na nich opierać, nie chcą im powierzać konkretnych, określonych zadań, ponieważ one chcą zrobić to same, bo właśnie chcą się czuć samowystarczalne, że my nie potrzebujemy faceta. Tak więc kobiety wręcz steroryzowane kulturą nie wykorzystują okazji, by pomóc mężczyźnie w rozwoju. Jednocześnie my kobiety same ponosimy stratę, bo nie znajdujemy tego jakże potrzebnego nam często wsparcia. Ani my kobiety, ani mężczyźni nie są samowystarczalni. Potrzebujemy siebie nawzajem i to jest piękne, a teraz współczesny świat właśnie od tego ucieka. Ogromnym problemem współczesnych kobiet jest również zagubienie wartości macierzyństwa. W ogóle początków tego procesu należy upatrywać w dobie emancypacji. Ona stanowiła w tej dziedzinie przewrót. Często przy słusznych motywach kobiety podążyły w niewłaściwym kierunku. Właśnie chcąc stać się takie ważne, zaczęły robić to, co mężczyźni. W tamtych czasach w ogóle udało się stworzyć takie przekonanie, że liczy się w sumie tylko to, co właśnie wykonują mężczyźni, tak więc one chciały właśnie zacząć to robić. Problem tkwi w tym, że tak jak wspomniałam, kobiety są w stanie wykonać wiele z tych rzeczy, jednak nie dadzą rady zrobić kariery męskiej bez negatywnego wpływu na własną rodzinę i dzieci. Zawsze dzieje się to wspomnianym kosztem. I teraz bardzo często mamy taką reakcję, że kobiety czują się degradowane, poniżane i w sumie zaganiane do garów. W celu uwiarygodnienia tych słów pan Jacek Pulikowski przytoczył badanie ankietowe przeprowadzone paręnaście lat temu na kobietach dojrzałych, jakie osiągnęły już znaczące sukcesy. Każda z nich otrzymała pytanie, co było dla niej w życiu ważne. Należy zwrócić uwagę na fakt, iż wszystkie kobiety bez wyjątku, które założyły rodzinę, oceniając jakość minionych lat, na pierwszym miejscu stawiały właśnie rodzinę. Ponadto większość z nich oddałaby wszystkie odniesione sukcesy i dokonania, nierzadko na skalę światową, by móc ponownie od nowa wychować swoje dzieci.
Pewna część ankietowanych kobiet przeżyła wyjątkowo drastyczne sytuacje i wydarzenia, łącznie ze śmiercią syna narkomana czy dokonanych aborcji. I po badaniach z perspektywy właśnie całego życia okazało się, że sens tego nierzadko wielkiego wysiłku, by osiągnąć dany sukces czy zrobić właśnie karierę, był co najmniej wątpliwy. Pan Jacek Pulikowski często też mówi, że nie ma sytuacji w życiu kobiety, w której ma ona szansę tak szybko się rozwijać w miłości, jak właśnie w kontakcie z małym, bezbronnym dzieckiem. To ogromna szansa dla rozwoju każdej kobiety, dla skokowego rozwoju jej osobowości. Nieraz przecież zdarzyło się, że niedojrzała dziewczyna, po tym jak poczęło się dziecko, totalnie zmieniła swoje życie i stwierdziła, że trzeba się po prostu ogarnąć, potocznie mówiąc. Zagubienie wartości macierzyństwa ściśle łączy się z tym, co miało miejsce w 2020 roku, w październiku szczególnie. Czarne marsze, strajki kobiet pokazały, co dla współczesnej kobiety jest ważne. Tak zwany wybór. One szły i często wrzeszczały, bo byłam na takim marszu, zaraz o tym będę mówić, by mieć możliwość zabicia własnego dziecka. W czasie jednego z takich strajków stałam z grupą studentów pod kościołami właśnie modląc się i żeby nie dopuścić do jakiegoś ataku właśnie na miejsce święte. Powiem wam, że nigdy nie zapomnę tego wieczoru, tych przygotowań, krzątaniny, adrenaliny, stresu. Jak ta nasza nieliczna grupka w porównaniu z tym ogromnym, czarnym, wrzeszczącym tłumem stała właśnie z tymi różańcami, modląc się za tych ludzi. To było po prostu przerażające, jak takie starcie dobra ze złem, tak to wyglądało. Jak właśnie ten czarny tłum, wrzeszczący, zatrzymał się przed nami, ktoś coś jeszcze w nas rzucił i ja po prostu widziałam tę nienawiść w oczach tych młodych, biednych kobiet. Co współczesna kultura, co w ogóle te przekazy medialne, co wtłoczyły tym biednym ludziom do głowy. Ja mówię wam, ja nigdy tego nie zapomnę. Przypominają mi się teraz słynne słowa Matki Teresy z Kalkuty, która powiedziała: wiele razy powtarzałam i jestem tego pewna, że największym niebezpieczeństwem zagrażającym pokojowi jest właśnie aborcja. Jeśli matce wolno zabić własne dziecko, to co może powstrzymać ciebie i mnie, byśmy się nawzajem nie pozabijali? Współczesne kobiety również pogubiły się w sferze czystości. W sumie to pokusiłabym się w ogóle o stwierdzenie, że większość w ogóle o to nie dba. Instagram, który używa jednak masa społeczeństwa, pełen jest wyuzdania nieczystości. Dziewczyny czują się takie fajne, wartościowe, gdy wrzucą fotkę w mega skąpym stroju, a coraz częściej prawie bez niego. Tak na koniec zadam pytanie. Gdzie są kobiety wartościowe właśnie z zasadami, które szanują siebie, szanują swoje ciało, szanują bliźniego? Kochani, tak to obecnie wygląda. Myślę, że jest nad czym się zastanowić i myślę, że też jest dużo do zrobienia. Komentujcie, podzielcie się swoimi doświadczeniami, przemyśleniami, zostawcie subika i wkrótce kolejne odcinki właśnie z tej serii o kobiecości i męskości. Teraz było tak, wiecie, troszkę tego narzekania, żeby przedstawić w ogóle, jak to teraz wygląda i na pewnych podstawach zaczniemy właśnie budować potem Ten obraz, jaka właśnie powinna być kobieta, jaki powinien być mężczyzna, bo w ogóle teraz we współczesnej kulturze mamy totalne pomieszanie. Także myślę, że do niektórych rzeczy naprawdę warto wrócić i właśnie to będzie w kolejnych odcinkach. Zapraszam.